Największą przyjemnością w karmieniu piersią jest na pewno ta taka więź, która się tworzy, bliskość, patrzenie sobie w oczy i nawet to, co robią w zasadzie wszystkie moje dzieci, znaczy robiły, czyli łapanie za włosy, bo każdy absolutnie z moich dzieci wisiorek czy, czy włosy, czy coś zawsze musiał mieć w łapce w momencie, kiedy je karmiłam. Także no jest to jakaś taka szczególna forma bliskości. Od początku chciałam karmić piersią i zarówno z pierwszym, jak i trzecim dzieckiem nie brałam innej opcji pod uwagę. Najbardziej bałam się przy karmieniu tego, że po prostu nie będę miała pokarmu. Trochę zasugerowałam się swoją budową ciała i że ten biust jest po prostu niewielki i być może stąd mogą wynikać jakieś deficyty w pokarmie, ale na szczęście okazało się, że nic bardziej mylnego. Jakaś nasza wspólna tutaj współpraca dzidziuś-mama zaowocowały, że karmiliśmy się i to całkiem długi okres czasu. Julka, czyli mojego pierwszego syna, karmiłam chyba czternaście miesięcy, Matyldę trzynaście, no i z Leonem myślę, że też będę chciała karmić przynajmniej rok. No, początki były dosyć nerwowe, zwłaszcza przy synku pierwszym, przy Julku. Nie potrafiłam go za bardzo przystawić. Moja budowa brodawki również nie była idealna, ale na szczęście z pomocą przyszła mi pani położna w szpitalu i nauczyła mnie, jak przystawiać, jak trzymać. Przychodziła do mnie nawet w środku nocy i pomagała przystawiać. Zresztą miałam też taką sytuację, że mój syn najstarszy bardzo dużo spał i tak jak w pierwszej dobie powiedzieli, że może spać ile chce, ale w drugiej już powinien jeść co trzy godziny. Tak młody spał dalej, no i niestety się okazało, że to nie jest tak, że jak dziecko jest głodne, to po prostu samo się wybudzi, tylko trzeba je wybudzać. No i faktycznie trochę już postraszona przez położną i współpracą z nią udało nam się przekonać mojego najstarszego teraz już syna do jedzenia i już później wszystko szło gładko. Pomógł mi też mój Marcin. Podpatrywał naszą położną, która pokazała, jak trzeba złapać pierś i dziecko, żeby to wszystko razem wspólnie zagrało. Bałam się karmienia piersią w zasadzie, no na początku tej drogi, te dziesięć lat temu, w jakiś sposób powiązałam na przykład, że przez to, że mój biust jest niewielki, to prawdopodobnie też nie będę miała pokarmu, do tego stopnia, że też nie kupowałam laktatora na zapas, bo byłam przekonana po prostu, że pewnie i tak zaraz będę musiała dokarmiać z butelki. Okazało się, że na szczęście było zupełnie inaczej i trzeba było laktator też szybko kupować, bo nawał pokarmu też się pojawił dosyć szybko. Za każdym razem miałam nawał pokarmu, ale już byłam przygotowana, więc po prostu wtedy częściej przystawiałam dzieci do piersi i też czasem faktycznie używałam laktatora, jeżeli dziecko już było najedzone, a pierś dalej była bardzo nabrzmiała i potrzebowała pomocy.
Przy nawale laktator był totalnie niezbędny, ale też przez to, że ja bardzo szybko wracam do pracy i potrzebuję po prostu też mleka, które gdzieś tam jest magazynowane, no to ten laktator też pełni tutaj główną funkcję. Przede wszystkim takim moim ulubieńcem teraz jest laktator muszlowy, czyli wreszcie nie ma tam kabli i innych przeszkadzaczy, po prostu mogę włożyć do stanika laktator, wychodzę i nic więcej mnie nie interesuje. Podgrzewacz do butelek też jest bardzo istotny dla mnie, bo chociażby zostawiam męża z synkiem i on też potrzebuje po prostu narzędzi do tego, żeby ten pokarm podgrzeć. Teraz jeśli chodzi o nasze karmienie, no to nie mamy już absolutnie żadnych problemów. Karmimy się wszędzie, o każdej porze i czujemy się na tyle komfortowo, że nie mamy już tak naprawdę przed sobą żadnych tajemnic w tej kwestii. <laughs>